W naszej szkole warto uczyć się języka niemieckiego, ponieważ mamy świetnych nauczycieli, którzy wytłumaczą Wam w dobry sposób gramatykę oraz zaznajomią Was z słownictwem niemieckim, dzięki czemu nie tylko zdacie maturę czy egzamin językowy na wysokim poziomie, ale także będziecie mogli spokojnie posługiwać się tym językiem w życiu codziennym, na przykład podróżując.
Ich heiße Miłosz. Ich möchte Ihnen empfehlen, Deutsch an unserer Schule zu lernen, weil Sie hier die Möglichkeit haben, die Sprache auf dem C1-Niveau zu erwerben. Nach 3 Jahren habe ich dank des Intensivsprachkurses ein DSD2-Zertifikat bestanden, das mich zum Studium an deutschen Universitäten ermöglicht und eine attraktive Ergänzung meines zukünftigen Lebenslaufs darstellt.
Warto jest się uczyć języka niemieckiego, ponieważ przydaje się on, szczególnie w pracy. Mieszkamy niedaleko morza, nad morzem jest dosyć dużo Niemców, szczególnie w sezonie, jak i poza. Również szkoła oferuje, dubois oferuje kurs DSD, dzięki któremu można uzyskać certyfikat na poziomie B2 lub C1 z języka niemieckiego. Jest to dosyć przydatny certyfikat, szczególnie w Niemczech, na różnych kierunkach studiów. W zależności od danego kierunku wymaga się, żeby mieć te umiejętności językowe na poziomie B2 bądź C1, a w dubois jest ten kurs za darmo, nic za niego nie płacimy, więc przynosi to dosyć dużo korzyści.